Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy dziesiątego listopada i przyszliśmy zobaczyć, czy są grzyby w lesie, bo już u nas w przyszłym tygodniu nadają chłodzenie ze śniegiem i prawdopodobnie ostatni raz
I coś tam będzie zawsze. Trochę wcześniej pokażę wam, jak wyglądały wcześniejsze nasze zbiory.
zbieramy grzyby. Zapraszam do oglądania.
Dzisiaj jesteśmy drugi raz. Jeszcze dodam, mamy dzisiaj dziesiątego listopada. I tak sobie chodzimy. Może coś się jeszcze znajdzie. No i mamy kolejnego młodziutkiego. Jak widać. O, i następny tu obok. O, tak wyglądają. Młodziutkie grzybki. Coś tam powoli się nazbiera. Jak widzicie. Coś się gdzie niegdzie trafi. Coś tam może znajdzie. O. Jak widzicie, nie młode. No bo u nas grzybów to tak średnio w tym roku. Tu jeden, tu drugi. I tak to wygląda. O. Powiecie stary, no ale na suszenie będzie dobry. Tak to wygląda. No, nas to jedynie zaczęło padać w październiku, po połowie dopiero deszcze przyszły jakieś. I grzybów za bardzo nie było, choć tutaj o coś znowu mamy. No, trochę objedzone, ale tak jak mówię, w tym roku nie ma co wybrzydzać. Jest jak jest. Grzybów nie ma dużo. Trzeba zbierać to, co jest. Na suszenie będą dobre, wysuszyć albo do zupki dodać. I coś tam będzie zawsze. O, tutaj coś mamy. Tutaj tu mamy młodziutkie jakieś. O, pokażę wam. Jakiś młodziutki. Tu jest drugi. Wyskoczył.
I tak to wygląda. O. O, i mamy kolejnego młodziutkiego. Jak widać. O, i następny tu obok. O, tak wyglądają. Młodziutkie grzybki. Coś tam powoli się nazbiera. O, i kolejny mamy. Młodziutki. O, i tu kolejny. Jeden. Drugi. To już młodsze trochę są. Podgrzybki. Jest kolejny. Kolejny. I takie miejsce widać, że podgrzybek na podgrzybku. O, i następny. Jak widzicie, takie miejsca są. O, i tu kolejny. I kolejny mamy. Chwileczkę. O. Kolejny. Młodziutki. Tu jest kolejny. Są następne. Młode. O, jakie ładne. O. I kolejny.
O, tu jaki ładny pelusik. Patrzcie, jaki ładny. O, jaki piękny. O. Mhm. Kolejny. Ładny, młodziutki. Taki gruby korzonek. Piękny okaz. O, tu jaki piękny. Patrzcie. Jaki ładny. O. Piękny grzybek. O. Tutaj mamy jednego. Ładny, gruby korzonek. <clears throat> Mamy kolejnego. I tu następny. Tutaj takie miejsce fajne. Już trzeci, trzecia sztuka. O, tu kolejny. Wszystko młodziutkie tutaj akurat widać. Patrzcie. Ładne, piękne, dorodne. Tu zerkniemy jeszcze w głąb. Wszystko, powiem wam, rośnie. Zamiast w lesie, wszystko na brzegach rośnie lasu. Na jakichś dróżkach. W lesie za bardzo grzybów nie ma. O, tu kolejny jest. Kolejna sztuka. O, urwał się korzonek. Ale ładna sztuka do kolekcji. W malinach zobaczę. Tutaj lecz lubię rosnąć w tych miejscach. To chyba tyle na razie. A tu kolejny jest. To tyle chyba w tym odcinku będzie zbierania grzybów. Chyba że się później jeszcze włączę, ktoś będzie. O, tu kolejny. Ukryty.
Chyba że coś później więcej będzie, to się jeszcze włączę do Was. Ale tym czasem się pożegnamy. Pozdrawiam wszystkich i do następnego odcinka.